W przypadku odrzucenia spadku spadek przechodzi na następców prawnych osoby odrzucającej, czyli najczęściej na jej zstępnych, czyli dzieci. Dość często zdarzają się sytuacje, w których odrzuca spadek nie tylko pierwsze pokolenie spadkobierców, ale kolejne. W ten sposób dochodzi do objęcia dziedziczeniem kolejnych krewnych osoby zmarłej, nawet bardzo dalekich krewnych. Krąg osób ustawowo powołanych do spadku jest dość szeroki. W praktyce wygląda to tak. Spadek odrzuca dziecko zmarłego. Następnie spadek odrzucają jego wnuki. Spadek przechodzi na osoby pozostające w drugiej linii pokrewieństwa z osobą zmarłą, czyli na jej rodzeństwo, następnie dzieci rodzeństwa i tak dalej, i tak dalej. Takie sytuacje prowadzą często do konieczności podjęcia działań przez osoby, które w ogóle nie miały kontaktu ze spadkodawcą. Będąc bardzo dalekimi krewnymi, nawet nie wiedziały o tym, że taka osoba zmarła. W celu uniknięcia problemów takie osoby muszą spadek odrzucić. Warto pamiętać, że oświadczenie o odrzuceniu spadku musi mieć określoną formę. Jest to forma aktu notarialnego, ewentualnie forma pisemna złożona w sądzie spadku.